Cześć, witam was wszystkich w pierwszym odcinku z Robloxa, w którym będziemy bawili się w jakieś przetrwanie katastrof. Bardzo się zastanawiam, na czym to polega. To jest po prostu jakoś tak, że są jakieś anomalie pogodowe, czy coś w tym stylu. I musimy jakoś uważać i uciekać. Dobra, nie mam pojęcia, co teraz się wydarzy. Oj, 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 chyba muszę wejść do środka, albo i nie. Kurczę, nie wiem, co się dzieje. Tylko widzę, że jest źle. I się powinnam jakoś przed tym schować, tylko nie mam pojęcia gdzie. Burza piaskowa, unikaj latających przedmiotów. Aha, okej, po prostu mam unikać latających przedmiotów. Oj, tu może dosłownie wszystko lata. Dobra, okej, jestem tutaj. Tak jakby... Tutaj nie powinno nic latać. Jakby... Co może latać w kiblu? Oj, jednak chyba coś... Oj, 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 drzwi mogą latać. Dobra, wiecie co? Jednak chyba coś może latać w tym. Czekajcie, czy ja jestem tu zamknięta? No nie gadajcie mi, że utknęłam w... Nie, dobra. Boże, jaki ze mnie noob. Totalnie nie ogarniam, co się dzieje. A najgorsze jest to, że trochę przez to umieram. No kurde. Jak to możliwe, że wszystko tak upada? Boże... Nie, to jest zły pomysł, żeby się tu O Jezus Maria. Dobra, ta mapa jest dużo trudniejsza niż myślałam, że będzie. I mam wrażenie, że zachowuję się trochę jak wariat, bo latam w tym i z powrotem. Prawdopodobnie w burzy piaskowej prawdziwej bym się tak nie zachowywała, ale po prostu ja nie wiem... Oj, o nie. Ja nie wiem, co tu jest grane, nie mam pojęcia, gdzie lecieć. Wszystko tu się wyrywa. Ten dom w ogóle już przestaje powoli przypominać dom. Oj, chciałam wejść po schodach i mi zniknęły dosłownie przed twarzą. Co jest grane? Niech to się już skończy. Dobra, ocaleliśmy. Tak jakby jest git, jest git. Ciekawe, jaka może być kolejna mapa. W ogóle przetrwani 100, 200? Co jest grane? Niebiańska wieża. Zastanawiam się, na czym może polegać niebiańska wieża. Ale chętnie wyjdę na samą górę i się przekonam. Może właśnie będzie to polegało na tym, że trzeba wejść na samą górę, czy coś takiego. I ten, kto zostanie na dole, ten umiera. To by było dość ciekawe. Tym bardziej, że już prawie pobiegam na samą górę. Gorzej, jak się okaże kompletnie na odwrót i będę musiała stąd zbiegać. To byłoby bardzo przykre. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy.
Nie wiem w sumie po co biegnę, tym bardziej, że jeszcze nie usłyszałam, co trzeba tu zrobić. Ale dobra, nie mam. Czekajcie, co? Śmiertelny wirus, unikaj tłumów. Świetnie! Jestem wśród tłumów. Proszę się ode mnie odczepić. Nie, no przestańcie na mnie kaszleć. Oj, oj, oj. Dosłownie tu są wszędzie ludzie. Jezus, czemu ja wciąż umieram, a tu nikogo nie ma nawet obok mnie? Świetnie. Zginęłam. A mam wrażenie, że tu nawet ludzi nie było wokół mnie. Czemu zginęłam? Nie, ja chcę rewanż. Nie podobało mi się to. Moim zdaniem powinnam tam przeżyć. Tak jakby... Kurde. Nie było nawet nikogo wokół mnie. Dopiero, w sensie byli na początku, ale później już nie. Uciekłam. To czemu zginęłam? Po co ja w ogóle tak pchałam się na ten najmniejszy czubek wieży? To było najgłupsze, co mogłam zrobić. No skąd mogłam wiedzieć, że to w tym chodzi? Ta gra po prostu specjalnie to zrobiła, żeby się mnie pozbyć. Na pewno. Nie innego powodu nie ma. Dobra, stwierdziłam, że dokonam zemsty i dam sobie radę już na tej mapie. W sensie tutaj przeżyję. Bo kurczę, tam za szybko zginęłam. No, co jak co, ale no nie spodziewałam się po prostu, że będę miała nagle jakąś wieżę, w której będzie śmiertelny wirus i w której każdy zacznie mnie kaszleć i umierać. Tak jakby kto mógł się tego spodziewać, na pewno nie ja, wchodząc na sam czubek. Więc po prostu usiądę sobie tutaj na sofie, poczekam, jaka będzie kolejna katastrofa. W ogóle proszę nie zwracajcie uwagi na mój wygląd, wiem, że jestem bardzo brzydka w tej grze. <laughs> Tak jakby trzeba zmienić tego skina, ale czekajcie, tsunami, dostań się na najwyższy poziom. Okej, jestem dość wysoko. Chyba nie zginę tutaj, nie? Czy nie? Powinnam... O, czekajcie, nie można wejść jeszcze po drabinie, tak jakby tutaj. Okej, to spadamy. Czekajcie, jakoś źle wchodzę. Oj, przepraszam. Jednak można być jeszcze wyżej. Dobra, teoretycznie moim zdaniem na tym poddaszu nie jest do końca bezpiecznie. Nie wiem, czy w realu bym się tutaj schowała, bo... Chociaż nie wiem w sumie, może jednak bym się schowała. Wiecie co, po dłuższym tak jakby przemyśleniu tego jednak może bym się schowała. Ciekawe w ogóle, jak na dole to wygląda. Ups, czy mogę tak jakby być w oknie? Czy nie? Żeby tylko nie spadła na dół, bo to by była najgłupsza śmierć. Oj, oj, co jest grane? Jak mi nagle tu zaczęło ten... Aż się zlagowało przez chwilę. Oj, nie, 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 nie. Co? Kurde, co się stało? Przecież...
Byłam na jednym z najwyższych szczytów. Czemu zginęłam w tak głupi sposób? Ta gra ma jakieś mnóstwo bugów. Co jest? <laughs> Przysięgam, tutaj miałam nie zginąć. Boże, ale mi jest przykro. Jeszcze bardziej przykro niż w tym wirusie, nie? Bo tutaj chociaż, tak jakby, moim zdaniem, tutaj rzeczywiście miałam prawo przeżyć. W tym wirusie jeszcze rozumiem, że się zaraziłam wcześniej czy coś, ciul, no nie? Ale tutaj to imo powinnam była przeżyć. Naprawdę przykro mi jest. Dobra, dawajcie mi kolejną mapę. Tutaj już chcę się zemścić i rzeczywiście tak jakby przeżyć. Bo jestem po prostu zawiedziona tym, co się stało. Dramat. Park przyczep. Okej. Park przyczep brzmi spoko. Tylko może po prostu poczekam chwilę, aż się dowiem, co trzeba będzie zrobić. Bo nie chcę, żeby się skończyło tak jak zawsze. O, może po prostu schowam się w przyczepie, do której nikt nie wchodzi i sobie tu posiedzę. To wygląda na bezpieczne miejsce. Pójdziemy sobie do wanny i sobie tu posiedzimy. Tak jakby, proszę, dajcie mi... Powiedzcie mi, co będzie się tu działo, nie? Dobra. Halo, halo. O, jaki miałam widok fajny. Dosłownie wygląda na całą mapę. Mega spoko. Unikaj tłumów. Okej, jesteśmy w samotnej przyczepie, tak jakby tu nikogo nie ma. Proszę, nie wchodźcie do mnie. Nie chcę umrzeć znowu z takiego głupiego powodu. Widzicie, miałam dobry pomysł, żeby się schować w najbardziej odludnionej przyczepie. O nie, o nie, o nie, odczep się ode mnie. Nawet do mnie nie wchodź. Chcę sobie tutaj siedzieć w samotności. Mam wrażenie, że ktoś tu może specjalnie wejść, żeby mnie zarazić. Nie zdziwiłabym się, jakby był taki jakiś pomysłodawca. Świetny. Ale nie, no dobra. Póki co jest idealnie, dosłownie. O, ktoś wszedł na dach. To nie jest aż taki głupi pomysł. Tylko że ja chyba u siebie nie mogę wejść na dach. Albo mogę? Nie wiem. Nie chcę ryzykować. Wolę tu zostać, się nie ruszać. Dopóki mam full zdrowia. Dobra, dobra. Proszę, niech ta mapa się szybciej skończy. Co tu takie przyciąganie? Oj. Nie no, moja przyczepa jest najfajniejsza z O kurczę, ja się dziwię. Co ja się tak nie ruszam? Moja przyczepa jest najfajniejsza z wszystkich. Dosłownie jest taki chill out. I nic do roboty. Dobra, wyjdziemy może na chwilę. Się przejść przynajmniej po okolicy. Zobaczyć, co inni robią. Okej, tam się ktoś chowa za swoją przyczepą. O, dzień dobry.
Okej, dużo tym razem ocalało. Mam wrażenie, że wcześniej sporo mniej. Ale no cóż, opanowałam już ten poziom do perfekcji i po prostu potrzebowałam jednego razu, żeby się potknąć, a później wszystkie kolejne załatwić jak trzeba, nie? Tak właśnie się to powinno robić. Centrum surfowania. Okej, to może być ciekawe. W sensie fajnie ta mapa wygląda. Tutaj mogła być jakaś burza piaskowa, to by było bardzo tematyczne. Okej, nie wiem, czy wejść na górę, czy zostać na plaży. Może zostanę na plaży, nie wiem w sumie, chociaż chcę zobaczyć ten domek. Dobra, po prostu będę sobie z odległości obserwować ten domek i sobie będę chodziła ulicą. To jest git pomysł. Dun, dun, dun. Bardzo was tu dużo. Kurde, moim zdaniem powinni szybciej dawać, co to będzie za anomalia pogodowa. Bo wszystko to jakoś za długo trwa. Okej, jest wulkan. Czy będzie nagle z niego leciała lawa, czy coś takiego? W ogóle ten wulkan był tu przez cały czas, czy on mi się po prostu dopiero teraz pojawił? Bo mam wrażenie, że go wcześniej nie widziałam. A nie, no pewno był chyba... Nie, dobra, jednak nie był chyba przez cały czas. Spadamy stąd. Oj, Jezus, jakimi on wali tymi. Ej, najlepszy pomysł to jest chyba schować się za tym domem, tak jakby tu się nic nie powinno złego stać. I widzę, że inni też na to wpadli. Wejdę sobie może jeszcze na dach, zobaczyć, jak to wygląda. Ale generalnie to powinno być git. Tutaj widzę, że jest jakiś... Oj, dobra, wiecie co? Jednak dość mocno to wygląda. Tam to w ogóle ktoś, widzę, prowadzi jakieś szalone życie i sobie biega po plaży, nie? Obstawiam, że jakby się to działo rzeczywiście, to by też znalazł się jakiś taki udaniec, który by sobie tak latał. Jest to naprawdę całkiem prawdopodobne. Ale wydaje się to dość easy pod tym względem, że jak już sobie, wiecie, schowasz się za tym domem albo wejdziesz na ten dach z tak drugiej strony, tak jakby jesteś bezpieczny i ci się tutaj nic nie stanie. No już się powoli kończy. I git poszło. Hop. A sobie, dobra, możemy na ostatnie sekundy tam wylecieć. Ej, co jest grane? Biegnij, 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 postać, biegnij. Co ja zrobiłam? Zaklinowałam się? Ej, no nie gadajcie, że ja się zaklinowałam. Jezu, ja się na 100% tam zaklinowałam. To było bardzo głupie. Ale okej, tak jakby chciałam sobie tam pobiec na plażę i nie wiem, poczuć przez chwilę, że żyję, ale <laughs> gra mi na to nie pozwoliła. Standardowo. No cóż, dobra, ja w tym momencie będę kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Całkiem ciekawa mapa i ogólnie tryb rozgrywki podobał mi się. Nie wiem na razie, co bardziej wolę, czy takie granie właśnie w tym stylu, czy parkury. Pewnie będę musiała jeszcze sobie potestować na spróbowanie. Ale no, do następnego. O, ja dalej leżę. A nie, dobra. Ej, co jest grane? To jest ewidentny naprawdę już moment, żeby skończyć, nie? Moja postać jest zbugowana. Powiedzcie mi, jak ja miałabym przeżyć, będąc po prostu taka. W połowie, nie? Biegam sobie zadowolona. Niech ci ten uśmiech zejdzie z twarzy, kobieto. Ty tu zginiesz. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby nie... Dobra, wiecie co? Ja jeszcze poczekam sobie może do usłyszenia, co się tutaj stanie. I po prostu już zginmy, nie? Oj, oj, co jest grane? Ona odleciała. Wow! Burza z piorunami. Nie stój na otwartej przestrzeni, ani na wysokich miejscach. Jakby to wam powiedzieć. Jestem dosłownie na otwartej przestrzeni. Ale dobra, zobaczymy, czy zginiemy. To mnie ciekawi. Tak jakby zróbmy test. Totalnie nie ruszajmy się z naszego miejsca, bo w sumie no, nie mam wyboru i tak się nie będę ruszać. To znaczy ruszam się, ale stoję i tak w miejscu przez to, że jestem zbugowana. I zobaczmy po prostu, czy przeżyję. Widok z daleka, nie? Póki co żyjemy. Ile to potrwa, nie mam pojęcia. Ale jest okej. Wow, tam coś w ogóle. Oj, ale dostałam chyba... Co jest grane? <laughs> Dostałam prosto w głowę piorun, ale no tak jakby... Co miałam innego zrobić? Tu nie było szans na przeżycie. Tak jakby gra mnie od razu pokonała już na samym starcie. Okej, w każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mi się całkiem fajnie grało, także do następnego. Trzymajcie się i cześć! Pamiętajcie jeszcze, żeby zostawić łapkę w górę. Zapomniałam o tym powiedzieć, że to jest bardzo dla mnie istotne. Także pa pa!